Siema, w tych pięknych okolicznościach przyrody idziemy na spacer. Jakieś twarde. 11 BAS, czyli Batalion Artylerii Stałej, powstał krótko po wojnie. Są to działobitnie podwójne, czyli stanowiska armat kalibru 130 mm sprowadzone ze Związku Radzieckiego, ustawione na Kępie Redłowskiej. Miały zabezpieczać, właściwie zabezpieczały tutaj te rejony od strony morza, czyli gdyby się zbliżył wrogi statek, bam, dostałby strzała. W skład wchodziło 4 działobitnie z armatami kalibru 130 mm, sprowadzone ze Związku Radzieckiego bodajże, WZ-15, coś takiego, plus kilka stanowisk armaty kalibru 37 mm, kilka schronów, centrum dowodzenia, elektrownia i kilka innych mniejszych obiektów. A cała koncepcja tego batalionu powstała krótko po wojnie w 1946. Wzorowano się na projekcie dział na Helu inżyniera Laskowskiego. W 1948 oddano pierwsze strzały techniczne w stronę morza. Początkowo nazywało się to DAN. Dopiero w 1950 przeformowano to w 11 Batalion Artylerii Stałej, czyli 11 BAS. Obecnie stanowisko 1 i stanowisko 2 są na pewno dostępne. 3, 4 nie mam pojęcia. Może uda mi się znaleźć. A duża część obiektów jest na terenie jednostki wojskowej, także tam nie będę się wchodził. Szedłem specjalnie dołem, bo chciałem to zobaczyć. Oto. Się zawsze zastanawiałem, co to jest, ale to wygląda na schron. Wygląda, jakby był zakopany głęboko.
Tak się zastanawiam, czy został tu rzucony, czy spadł z góry. Bo te działy bitnie się osuwają, schrony się zapadają, te stanowiska strzeleckie. Ale czy to aż spadło z góry, czy po prostu tu wyrzucili? Osunęło się, tu wrzucili i tak zostało. Huśtawka. Pomysłowa. Oznaka Halloween. Następnym razem muszę przyjechać godzinę wcześniej, albo i dwie. Jest sobota, godzina 9. I kuźwa sami sportowcy tu mieszkają. Nie da się w spokoju pochodzić po lesie. O, znalazłem coś. No i stanowisko strzeleckie. Wyraźnie przechylone. Ale wejście widzę bez problemu będzie. Dobra, uwaga na liście. Jest sobie stanowisko strzeleckie. Nie da się tam wejść. Wyraźnie przekrzywione, przechylone, pochylone. Ciekawe, jak się tu wchodziło. Zakopali czy co? O, gruzy w środku. Także nie wejdziemy tam. Transzeje. A, tu się wchodziło. Ho, ho, ho. No, tu wejście. Kolejne stanowisko strzeleckie. U, jakie fajne. A tu włożymy kija. Też dałoby się wejść. Ale jest tak zawalony liśćmi. Jest mokro troszkę. Więc sobie chyba daruję. No, ładne pole rażenia. A tu ogień mamy na tą stronę, na tą, na tą. Fajnie to przegrodzone. Nie, przepraszam, na tą i na tą. Tu jest ziemia. Dzieci, nie róbcie tego w domu. No i cóż, wiemy.
Ale tu już nie wejdę. Pokażę wam tylko tak. A może? Nie. O, jakieś gruzy piłek pod liśćmi. Spójrzcie na to. Jak się osunęło. O kuźwa. Jest stanowisko strzeleckie, ten schron cały, mały. O. Raczej się osunął. Osunął? Czy nie osunął? A to jest pytanie. Wygląda, jakby się osunął. Fuh, pajęczyny jak zwykle. Jestem u góry, patrzcie. Co tu jest? Uff. Cóż to stanowisko? Nie no, wejdźmy schodami. Zaraz zobaczę. Czy to stanowisko numer 1, 2, a może 3, a może 4. Nie wiem, jak to kto wymyślił, ale to można by wejście zrobić. Dobra. Dobra, wchodzimy na górę.
Z pewnością to były jakieś drzwiczki, coś tu się znajdowało, ale co? Jest. O! Winda, która podawała amunicję. Zobaczymy ją znowu. Jest i to. Uff. Jest. 130 mm. A oczywiście musi być pomazane, jak żeby inaczej. To jest stanowisko ogniowe numer 4. Tam już jest widoczne kolejne stanowisko. Tu mamy to działo bitnie. Mamy działo kalibru 130 mm. Ładnie dookoła zabudowane. Pod spodem poziom niżej, gdzie jest skład amunicyjny. A ta błyskawica to nie wiem, czy ta błyskawica. Wow. Próbuję to sobie wyobrazić. Podchodzi wrogi statek. Jest daleko. Oddajemy strzał. Dostanie, ale jak zbliży się zdecydowanie za blisko, w sensie jak podejdzie coś bliżej, lufę nie opuścimy. No. Może to jest działka kalibru 37 mm. Były inaczej skierowane, aczkolwiek nie mam pojęcia, gdzie te stanowiska były. No tak czy siak to miało chronić dostęp do portu. Statek by musiał podejść. Jakby był na widoku, był w zasięgu. Bach. Dostaje. Ciach. Tu jakieś zaczepy. Bo coś. Działo już raczej nie da się obrócić ani nic. Jest już chyba na sztywno zamocowane. Bo był zamek. Ciach. Ładowało się. Zamykało. I ognia. Co najmniej kilka osób musiało to obsługiwać. No to jest też pozabierane. O, łożysko smar jeszcze pozostał.
O, Emilia Bartek, byli niedawno. Pozdrawiam. Drabinka na wejście. Tu prawdopodobnie były słupki na siatkę maskującą. Czy to musiało być przykryte przed samolotami przeciwnika? Ewentualnym rozpoznaniem. To trochę bardziej oddalono od brzegu. Ładnie pomalowane. Dobrze, fajnie, że to dbają. Dobra, schodzimy. Błoto. O, błoto. I to dużo błota. Śmieci. Dużo śmieci. To zapewne rok produkcji 1945 B13 3C numer 789 4895 kilo. Zapewne to działo waży, tak przypuszczam. Nie znam cyrylicy ruskiego, więc strzelam, że to chyba kilo 4895. Ech, no, troszkę to ważyło. Ale fajnie, że da się je obracać jeszcze. Zapewne lufy nie podniesiemy raczej góra-dół. Nie ma szans. Dobra, idziemy na dół. Mam nadzieję, że tu będzie otwarte. I do środka. Fuh, wejdziemy. To jest stanowisko ogniowe numer 3. Strzelam, że tutaj też nie wejdziemy. Wejdziemy raczej do dwójki albo jedynki, które z nich jest otwarte. Tam nie wejdę. Jesteśmy tu. Czyli to była wieża kierowania ogniem. Schron załogi. Z tej wieży kierowano ogniem stanowisko.
Pewnie tak. Kolczasta. Jednostka wojskowa.
Gdzie widzicie?
Gdzie?
Armata i mocowanie. Czy to chroniło całe wybrzeże? Jesteśmy tu 11 BAS.
Chciałem tam wejść, ale się posrałem.
Tu jeszcze 28.
Chciałem tam wejść, ale się posrałem.
Pozostałe na Helu, że Rozewie, Stogi. Wszystkie 4 razy. O, tu 100, 100.
Nie, bo tak strasznie tam jest.
152. Brama wjazdowa.
O kuźwa. Jak na statku. O kuźwa. Właśnie, mówiłem liście. Dobrze, że tu telefonu nie miałem, bo byłoby po. No i dziura w spodniach. Trudno. Liście. Ui. A mogłem wejść tędy. Tu było działo. No ale już go nie ma. Logiczne. Dobra, tu na górę. Kuźwa, ale to zaryło. To się... Patrz. I to się normalnie w ziemię wbiło. I tam jest pod ziemią. To jest wszystko przykryte. No. No, trochę to waży, nie? Prawie 1500 ton. Dobra, teraz się nie śmiać, muszę wejść na górę. W2A7, nie, przepraszam, W2AZ. Cokolwiek to znaczy. Tu leży. I tu chyba można wejść do środka. W sensie pod spód. Także wejdziemy. Ech. Jaki to był widok? No, ładny widok. Ludzie, prośba, nie śmiećcie w lesie. Ja zużyłem, chowam do plecaka. Czemu wy tego nie robicie? Można? Można. W sumie stanowisko ogniowe numer 1. Niby pierwsze, a na mojej trasie ostatnie. Tu ponoć da się wejść pod spód, więc nie tracąc czasu i energii, schodzimy pod spód. O, kolejna karteczka. Pozwolę sobie zerknąć, co to jest.
Zejdź niżej. OR2. Nie wiem, czy rozwiązuję czyjąś zagadkę. O, smar jeszcze. Ale macie zejść niżej. Bóg. Idziemy do środka. To uwaga, to jest dziura. A, oczywiście tak. Pentagramy muszą być. Winda amunicyjna. Skarpetka. O, łańcuch jeszcze się trzyma. Jakiś, o, stanowisko strzeleckie, jakby ktoś chciał wejść. Hetfield Ulrich Hammett Newsted. Metallica OK. Metallica do śmietnica. <laughs> Żyć to znaczy powoli umierać. Cliff Burton, Metallica. Coś fajnie Metalliki to było. No od Metalliki zaczynałem. Prawdopodobnie była amunicja, czyli to musiała być amunicja. Wyciągali na windę do góry. I ciach. Uff, szedłem z góry. Wszystkie cztery stanowiska zaliczone, zdobyte. Za mną morze. Miałem iść górą wrócić, ale jednak idę plażą. Dosyć wywrotek jak na dzisiaj. Kończę tą dzisiejszą wyprawę. Mam nadzieję, że się Wam podobało. I mam nadzieję, że widzimy się na następnej wyprawie. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.